Witam. Czy Donald Tusk poślizgnie się na maśle? Nie jeden to zrobił. Albo na cukrze, albo na maśle. Sądząc po tym, co się dzieje w tej chwili w sprawie wyborów prezydenta, Donald Tusk ma powody do obaw. Jego koalic- ko- koalicjanci nie zdecydowali się na wspólnego kandydata, czyli na pana Trzaskowskiego, ale P S L dogadało się z Hołownią i Hołownia jest kandydatem P S L. Czy możemy, możemy, czy możemy mieć sytuację taką, że w drugiej turze będzie Nawrocki i Hołownia? To całkiem możliwe. Bo to, co proponuje w tej chwili Donald Tusk, to kandydat elit dla elit, który jest związany z elitami. To nie jest kandydat ani ludowy, ani narodowy, ani związany, przywiązany do tradycji, sam zdejmował krzyże. Jedni Polacy są wierzący albo niewierzący, ale nie, nie lubią, jak się im zdejmuje symbole ze ściany i nie lubią niczego na, na, wykonywać na rozkaz. Pozdrawiam, do zobaczenia.